Samorządowcem i pewnie z tego doświadczenia pan prezydent Kaczyński chciał skorzystać. Ja rozumiem, że jak ja teraz pójdę do doradcy finansowego, żeby mi doradził, jaki kredyt wybrać, to on też tym, tym sposobem zostanie pisowcem, bo będzie pisowcowi doradzał, tak? No, nie, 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 nie biegnijmy w takie absurdy. Pan prezydent ma swoją partię, samorządność, swoje ugrupowanie, nie jest popierany przez PiS, sam nie popiera PiS, wielokrotnie o tym mówił, więc nie próbujmy go na siłę do PiSu przyszywać, bo chyba ani pan prezydent, ani też PiS do tego nie dąży.
Otóż kolega Marcin próbuje właśnie y, uciec z tej figury, o której mówi. Próbuje uciec z tej figury, o której mówi, ponieważ ona jest z kolei dla niego bardzo niewygodna. Natomiast ja chciałbym jeszcze raz przypomnieć fakty. Pewne decyzje polityczne prezydent Szczurek podjął. Postanowił być doradcą prezydenta świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Postanowił udzielić poparcia kandydatom Prawa i Sprawiedliwości w zbliżających się w ostatnich wyborach, w ostatnich wyborach parlamentarnych. I wreszcie, Marcinie, to w takim wypadku wytłumacz mi, dlaczego w tych wyborach samorządowych wyświadczyliście tak wielką przysługę prezydentowi Wojciechowi Szczurkowi i nie wystawiliście swojego kandydata na, na prezydenta. Tak naprawdę jest to duże ułatwienie dla prezydenta Wojciecha Szczurka. PiS w Gdyni nie ma swojego kandydata. No i to jest jasne, że, że w tym momencie, to jest jasne, że w tym momencie szanse prezydenta Wojciecha Szczurka na zrobienie dobrego wyniku bardzo mocno rosną. Bardzo dobrze, bardzo dobrze rosną. No, yy, oddaliście Gdyni walkowerem, no, to już jest wasz problem, na szczęście to nie jest nasz problem. E, a jeżeli jeszcze chodzi o yy, w zakresie... Dobra. E, w zakresie sukcesów i porażek. W Gdyni mamy taką tendencję, że jeżeli coś się udaje, to prezydent Wojciech Szczurek jest pierwszy, żeby krzyczeć, że to ja, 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 ja. To dzięki mnie są na przykład, nie wiem, bezpłatne, bezpłatne, bezpłatne badania prostaty. Tak? Bo jest taki żart tutaj u nas w środowisku samorządowców, że Wojciech Szczurek zaprasza na wszystko, zaprasza nawet na bezpłatne badania prostaty. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z jakimiś konkretnymi porażkami, kiedy coś się nie udaje, tak, to w tym momencie szuka się winnych gdzie indziej. I teraz kwestia dworca w, w Gdyni. E, na przykład mój, mój, mój kolega radny samorządności, kolega Andrzej Bień, którego zresztą bardzo szanuję i, i bardzo cenię e, spośród wszystkich radnych samorządności, na swojej ulotce wyborczej ma informację, że to dzięki niemu dworzec w Gdyni został wyremontowany. Przez tyle lat e, problem dworca to nie był problem samorządności, a teraz, kiedy nie za pieniądze miasta, tylko za, za pieniądze P K P, ten dworzec jest remontowany, nagle okazuje się, że jest to sukces samorządności. No, nie mogę tego zrozumieć, oczywiście mogę, no chodzi, chodzi o, o P R, o publicity, czyli to, co to ugrupowanie ma w jednym paluszku, czym się po prostu czuje najlepiej.
No tak, bo taką przysługę zrobiła prezydentowi Szczurkowi, że gdyby PiS nagle wystawił swojego kandydata, to prawdopodobnie Szczurek by się załamał, nawet do czwartej tury gdyby była. A propos jeszcze, po pierwsze sukcesami należy się chwalić, więc nie widzę nic złego w tym, <clears throat> o czym opowiadał Zygmunt, że chwalą się tym, co się udało zrobić. No a, a prezydent Szczurek ma z własnej kieszeni wykładać na remont? Natomiast no, na materiał wyborczy zapewne tak, ale na budowę stadionu, do którego za chwilę przejdziemy, chyba nie. Natomiast a propos tego zarzutu, który był, że prezydent Szczurek był doradcą prezydenta Kaczyńskiego, ja nie wiem, czy z ust Platformy Obywatelskiej powinno coś takiego padać, jeżeli doradcą prezydenta Komorowskiego jest Tomasz Nowak z S L D. Ale to tak tylko tyle w ramach komentarza. Sukcesy i wpadki to teraz coś, co jest w miarę kontrowersyjne, mianowicie co ze stadionem. Sukces czy porażka? Jeśli tak, to dlaczego? Mówimy oczywiście o stadionie Gdyńskiej Arki.
Oczywiście mówimy o stadionie Gosiru, bo tam nie będzie grała tylko Gdyńska Arka, ale także Klub Sportowy Bałtyk Gdynia. No cóż, no, stadion jest, jaki jest. Burzyć go nie będziemy, jak to tutaj powiedział przed chwilą Marcin Horała. Natomiast no, to nie jest to stadion naszych marzeń. Znaczy, od początku środowiska kibiców w tym w momencie, kiedy pojawił się projekt, zgłaszały do niego zastrzeżenia. Mówiono o tym, że trybuna kryta nie obejmie całego sektora i w związku z tym część widzów będzie po prostu musiała oglądać widowisko w deszczu. Mówiono o tym, że widoczność na stadionie nie jest taka, jaka powinna być. Pojawiły się też takie głosy w mediach, że gdyński stadion to bubel. No zrobiono coś tańszego, zrobiono po kosztach. Ja miałbym inne marzenia, inne wyobrażenia. Chciałbym, żebyśmy mieli stadion na miarę europejskich standardów. Nie udało się, podjęto pewną decyzję ekonomiczną, czasy w tej chwili są trudne, no i no mamy taki stadion, jaki mamy. No nie jest to jakaś, jakiś powód do, do chluby, do, do dumy, ale myślę sobie też, że dobrze, że jest, ponieważ ten stadion, na którym przy, stary stadion przy ulicy Olimpijskiej, no, zarówno dwa kluby sportowe seniorskie, jak i drużyny młodzieżowe po prostu się na nim nie mieściły i miejmy nadzieję, że teraz te problemy zostaną ograniczone.
Nie będę udawał, że nie będę udawał, że Jestem specjalistą od budowy stadionu. Yy, powiem tylko, że no cieszę się, że on wreszcie jest, bo to było takie trochę neverending story. On tam już chyba przez cztery lata z roku na rok go przekładaliśmy, przekładaliśmy, przekładaliśmy. Wreszcie powstaje i ja się cieszę. Natomiast jeżeli chodzi o te zarzuty, jakie się, jakie się pojawiły, to jak mówię, nie jestem tu ekspertem, ale to jest kwestia kosztów, tak? To jest kwestia pewnego zbadania, jaki procent miejsc ma ograniczoną widoczność i ile by kosztowało to, żeby tego nie było. Jeżeli jest faktycznie tak, jak mówi pan prezydent, że to jest kilkaset miejsc, a koszt poprawienia tego to byłoby kilkadziesiąt milionów, no to faktycznie nie warto wydawać kilkudziesięciu milionów po to, żeby zaledwie kilkuset widzów miało tam polepszoną widoczność. Można by nawet biletów na te miejsca nie sprzedawać i, i też by to jakoś poszło do przodu. Gdyby dało się to jakoś zrobić taniej, no to oczywiście warto by go poprawić, natomiast mówię, pozostaje, głównie, głównie to się cieszę z tego, że wreszcie jest, bo przez pewien czas wyglądało na to, że, że go nie będzie na Euro dwa tysiące dwanaście, kiedy to ma być, zdaje się, boiskiem treningowym i tyle. Dziękuję.
W moim przekonaniu zarówno stadion Arki, czy raczej Mosiru, przepraszam, nie Arki, bo tutaj nie chcę urażać kibiców Bałtyku, który tam historycznie od praktycznie kilkudziesięciu lat bywał, jak i stadion Rady Narodowy, które dzisiaj są sztandarowymi inwestycjami, które pan prezydent Szczurek jakby wpisuje do księgi sukcesów samorządności. Są to wątpliwe sukcesy i należy się zastanowić nad tym, czy rzeczywiście wyłożenie kilkudziesięciu milionów złotych z miejskiej kasy na stworzenie w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji miejsca do zarabiania pieniędzy przez prywatną spółkę sportową, bo taką jest sportowa spółka akcyjna Arka, to jest najbardziej potrzebny wydatek. Wolałbym jako kandydat, aby te pieniądze z kasy miejskiej zostały przeznaczone na modernizację na przykład w ciągu jednej kadencji Rady Miasta wszystkich na przykład boisk szkolnych, gdyby zbudowali więcej obiektów dostępnych dla młodych ludzi, bo dziś tak naprawdę jest to horror. Gdyby te pieniądze przeznaczyć na dodatkowe wynagrodzenie dla opiekunów, trenerów, aby przyszkolne boiska żyły także popołudniami, aby nie trzeba było gdzieś tam dogadywać i się przeskakiwać, to być może miałoby to lepszy pozytywny skutek dla mieszkańców naszego miasta. A skoro jest ten stadion, to trudno. No, myślę, że w jakiś sposób przynajmniej będzie korzyść w tym, abyśmy nie dokładali przez kolejne lata z budżetu, z naszych wspólnych pieniędzy na utrzymanie tego obiektu, bo dziś Arka jest w Ekstraklasie, ale może być tak, a patrząc na ich efekty, że za rok nie będzie w tej Ekstraklasie, to skąd będą wpływy? Za co będziemy ten obiekt utrzymywać? Bo jak długo gra w Ekstraklasie ten zespół, to jakieś tam pewnie pieniądze płaci za wynajem boiska, to mam nadzieję, że płaci. To tyle, dziękuję.
Mamy bardzo fajną teraz okazję do porównań. Zobaczcie. Z jednej strony Mariusz Bzdęga mówi o swoich marzeniach, najprawdopodobniej takich.
Ja przepraszam, w sprawie formalnej, to znaczy trąba. Ale panowie, to nie jest dyskoteka i to, co ten głos, jaki tam wydajecie, ten straszny mikrofon, jest taki podły, że tego nie można nagrać, bo już tego nikt w niedzieli usłyszy.
Czesławie, dla ciebie specjalnie całą debatę powtórzymy potem, dobra?
I nie, nie, nie. I następna sprawa, proszę trzymać mikrofony i pytać się sentymentalnie, ja robię
Więc jeszcze raz w takim razie, skoro nastąpiło takie przerwanie.
Bez pytania.
Zobaczcie, jakie dwie wypowiedzi ze sobą sąsiadują, tak? Mariusz Bzdęga mówi, ja miałbym inne marzenia. Ten stadion jest taki trochę, no, no taki trochę amatorski, tak? Taki trochę za mały, za słaby, komuś będzie na głowę kapało, nie spełnia europejskich standardów, to zapisałem, tak? Natomiast dobrze, że jest nagrywane, sobie odsłuchamy. Potem się upewnimy, czy nie powiedziałeś, czy powiedziałeś. A z drugiej strony pan Andrzej Różański mówi, no po co nam taki stadion? No nie cudujmy, nie wygłupiajmy się, przecież są inne potrzeby, tak? Trochę mi się kojarzy z taką argumentacją, często ludzie mówią, bo wie pan, bo są jeszcze głodne dzieci, to może najpierw zajmijmy, albo dzieci w Etiopii głodują, a wy budujecie coś. To jest prawda, trzeba myśleć i o jednym, i o drugim, ale zobaczcie, tak? Ktoś mówi, no bez przesady, mały stadion też wystarczy, a ktoś mówi, powinien być większy. Teraz euro to jest takie nasze narodowe święto, tak? Chyba wszyscy cieszyli się, że ono będzie w Polsce i ono będzie. Pytanie, co będzie po nim. Ja zapraszam was, żebyście uważnie przyglądali się temu, co się będzie działo ze stadionem w Gdańsku, czy on naprawdę będzie potrafił na siebie zarobić, czy będzie tym źródłem kosztów i dokładania do niego już potem co roku. Przecież nikt go nie zaora, tak? Dlaczego Portugalia teraz zastanawia się nad burzeniem stadionów budowanych nad euro? Teraz sobie policzyli, ile to kosztuje. Stadion w Gdyni